Nadszedł czas na kolejny odcinek serii, w której opowiadam o albumach różnych zespołów metalowych. Dlatego dzisiaj zajmiemy się bardziej ekstremalnym zespołem, jakim jest Septicflesh. Septicflesh to grecki zespół grający symfoniczny death metal założony w 1990 roku w Atenach przez braci Antoniou, Christosa i Spirosa oraz zaproszonego przez nich gitarzystę Sotirisa Vajanasa. Nie zamierzam ukrywać, że dla mnie Septicflesh to jeden z najlepszych zespołów na scenie metalowej. Ostatnimi czasy bardzo dużo słucham utworów tego zespołu, zwłaszcza z paru ostatnich płyt, bo naprawdę moim zdaniem jest to świetny zespół, który w bardzo fajny sposób łączy instrumenty klawiszowe, chóry i śpiewy z agresywnym death metalem. I właśnie za to bardzo cenię sobie ten zespół. Na dzień dzisiejszy Septicflesh posiada 10 albumów studyjnych, o których dzisiaj sobie będziemy rozmawiać. Tak więc, nie przedłużając, lecimy sobie z pierwszym albumem, jakim jest wydany w 1994 roku przez Holy Records, album Mystic Places of Dawn. I cóż zatem mogę o nim powiedzieć? Będąc szczerym, jak pierwszy raz przesłuchałem sobie ten album, bardzo się nim zawiodłem. Dlaczego? Dlatego, bo czytając wszelkie opinie na internecie innych osób oraz różne artykuły o zespole Septicflesh, gdzie pisali, że wspaniale łączą instrumenty klawiszowe i chóry z agresywnym death metalem, albo że to jest niesamowity zespół, się spodziewałem, że każdy album taki będzie. No i przyznam, że po pierwszych riffach pierwszego utworu, jakim jest tytułowy Mystic Places of Dawn, sądziłem, że rzeczywiście tak będzie. No i mamy jak przez jakiś czas tę energię, taką moc, którą ja lubię w tego typu muzyce, ale potem nie wiem, co się dzieje. To wszystko spowalnia i prawie każdy następny utwór jest powolny. Taki, że wokal pierwszy jest strasznie wolny, taki, że nawet nie będę próbował zrozumieć, co on gada, bo w takich, chociaż i tak w normalnym growlingu ledwo coś da się zrozumieć, a on to się przynajmniej da, a tutaj tak naprawdę chyba nic. No może poza utworem Return to Carthage, który jest takim jedynym energicznym utworem na tej płycie, przynajmniej dla mnie. I on jako jedyny, powiedzmy, wpada w ucho i nie wylatuje tak szybko jak pozostałe. Wielka szkoda, bo naprawdę mógł być świetny album, a jest no, nie najlepszy. Powiem tyle, nie jest to najgorszy album na świecie, jaki widziałem. Jest nawet niezły, bym powiedział, ale jednak mógł być dużo lepszy. Bo ja widziałem w tym zespole wtedy potencjał, ale przyznam, że się jak to przesłuchałem ten album, to się nim mocno zawiodłem. No ale na całe szczęście lepiej jest z kolejnym albumem, jakim jest wydany w 1995 roku ESOPTRON.
Muzycznie jest bardzo podobny do swojego poprzednika, jednak przynajmniej na moje ucho talerze perkusyjne są tutaj nieco bardziej wypchnięte do przodu, więc powiedzmy, że je lepiej słychać. No i cóż mogę powiedzieć, no po pierwszych riffach utworu ESOPTRON, który nie jest pierwszym utworem na płycie, tylko drugim, bo pierwszym utworem jest utwór instrumentalny klawiszowy. Jeśli nie ma jego tytuł, to jest Breaking the Inner Seal. No i po nim mamy tytułowy utwór ESOPTRON, który się zapowiada na taki mocny, ale nieco wolniejszy utwór. No ale potem też ciężko mi stwierdzić, co się dzieje, no ale tutaj mamy nieco więcej takich bardziej energicznych utworów i te kompozycje nie są tak zrobione, że wpadają jednym uchem, wypadają drugim. No i dziwi mnie trochę opinia wielu osób, bo wielu opisuje ten album jako najbardziej ekstremalny w historii Septicflesh i ja właśnie się próbuję domyśleć dlaczego. I okej, ten album nie jest leciutki niczym na przykład nowe In Flames. Jednak to nie jest aż tak ekstremalny album, żeby o nim tak mówić. Zwłaszcza jeśli się porówna z nowymi albumami Septicflesh, o których będziemy mówić nieco później. No powiem tak, o ile jest to lepszy album niż Mystic Places of Dawn, to jednak wciąż moim zdaniem mogło być lepiej. No ale było dużo lepiej, jeśli chodzi o muzykę i ogólnie o całokształt, z następnym albumem, jakim jest wydany w 1997 roku Ophidian Wheel. I dzięki temu albumowi może część z Was zrozumie, dlaczego aż tak bardzo, ale to bardzo lubię zespół Septicflesh. Muzycznie z tego co czytałem, nie wiem czy to prawda, bo niestety na komponowaniu i na graniu muzyki na instrumentach takich jak gitary czy perkusje, czyli takich instrumentów stricte metalowych się nie znam, ale z tego co czytałem, to piszą, że ten album jest nieco prostszy niż poprzednie krążki oraz że zawiera więcej elementów gothic rocka i generalnie jakiejś takiej gotyckiej, powiedzmy, muzyki. Rzeczy tutaj bardziej bym słyszę elementy gothic metalu. Więc ten album jest zauważalnie inny od poprzednich, jednak dużo lepszy, to już nie jest aż takie powolne, jakieś takie nie do końca ciekawe granie. Już otwierający płytę utwór The Future Belongs to the Brave to jest taki skuteczny, szybki, energiczny utwór, który po prostu sprawia, że człowiek się nie nudzi, tylko słucha z tego z radością. No i powiem tyle, naprawdę jest to świetnie robiona płyta, bo naprawdę się dobrze słucha, chociaż nie będę ukrywał, że moimi faworytami zdecydowanymi będą utwory Phallic Litanies i Shaman Cry, które ostatnimi czasy naprawdę męczę do nieprzytomności. Strasznie dużo ich słucham, bo tak się w nich zapętliłem, że nie umiem się po prostu oderwać czasami. Także jak wspominałem, jest to dużo lepszy album niż jego poprzednicy i uważam, że to najlepszy album Septicflesh lat 90.
No i w kolejnym roku, czyli w 98 roku, ukazał się kolejny album pod tytułem A Fallen Temple. Powiedzmy, że to jest też to jest taki kolejny album ewolucji w zespole. Znaczy, poprzedni była ewolucją, jeśli chodzi o muzykę, tutaj jest ewolucja, jeśli chodzi o tworzenie jej, ponieważ pewnie wszyscy, którzy oglądają ten film, wiedzą, że na poprzednich albumach, czyli Mystic Places of Dawn, ESOPTRON i Ophidian Wheel, nie było perkusisty, czyli po prostu zespół zaprogramował automat. No ale tutaj po raz pierwszy od 1991 roku, czyli po raz pierwszy od 7 lat, pojawia się jakiś ludzki perkusista. Jeśli nie mylę, nazywał się Kostas albo Akis K, taki miał pseudonim. No i powiem tyle. Muzycznie naprawdę ten album mi się podoba. Naprawdę dobrze się go słucha. Już otwierający utwór, album, przepraszam za moje przejęzyczenie. Otwierający album utwór Brotherhood of the Fallen Knights to jest taka czysta metalowa energia, której się dobrze słucha, no ale naprawdę otwiera utwór numer 3, Marble Smiling Face, jest zdecydowanie moim faworytem z tej płyty. I powiem tak, tej płyty naprawdę się dobrze słucha i powiedziałbym, że jest świetna, gdyby nie jedna rzecz. Chcecie wiedzieć, co nią jest? Już wam mówię. Utwory Underworld Act 1 i Act 2. Dlaczego? Dlatego, bo te utwory są dosłownie po nic. To są takie, powiedzmy, przykłady niemetalowych utworów, takich stricte klawiszowych, chóralnych, no takich, gdzie nie brzmi to jak metal. I nie miałbym temu dosłownie nic przeciwko, gdyby te utwory trwały na przykład, nie wiem, 3 minuty, 4 minuty, no gdyby były niedługie. A te utwory są naprawdę długie. Underworld Act 1 trwa blisko 8 minut, a Underworld Act 2 blisko 9. I to trwa razem blisko 17 minut. To jest straszliwie długo. Gdyby na przykład odjąć ten czas z tej płyty, to by ta płyta była dużo, dużo krótsza i by się dużo lepiej słuchało. I powiem tak, gdyby nie te dwa utwory, to powiedziałbym, że jest to świetny album, a tak to muszę powiedzieć, że jest tylko bardzo dobry. Wielka szkoda, bo naprawdę mógłby być kolejny najlepszy album Septicflesh lat 90., tak jest tylko bardzo dobry. Wielka szkoda. No ale skończył się pastwić nad tymi utworami Underworld Act 1 i Act 2 i przejdźmy do następnego krążka, jakim jest wydany w 99 roku album Revolution DNA, czyli kolejna, że tak powiem, ewolucja dla zespołu. I tym razem muzyczna.
Jeśli chodzi o muzykę, no to ten album, powiedzmy, że się bardzo różnił od poprzedników. Zawierał dużo elementów muzyki industrialnej oraz gotyckiej, na przykład gothic rocka. No i mam tutaj na przykład większy nacisk na instrumenty klawiszowe, ale dużo, dużo, dużo mniejszy na jakieś dodatkowe chórki i śpiewy. Oraz mam też nacisk na czysty wokal Sotirisa, czyli jednego z założycieli zespołu Septicflesh, który również pełni funkcję wokalisty dodatkowego. No i powiedzmy, że wokal Spirosa, czyli wokalisty i basisty zespołu Septicflesh, nie jest to aż taki niski, aż taki głęboki jak poprzednio. No i ukrywam, że album jest naprawdę ciekawy, naprawdę dobrze się go słucha. Jest też dosyć długi, trwa blisko godzinę, czyli jest naprawdę długi. Jednak mi się naprawdę podoba, naprawdę dobrze się go słucha, ale zwłaszcza w szczególności mojego ulubionego utworu z tej płyty, Telescope. Ogólnie uważam, że jest to naprawdę dobry album, może nie najlepszy album Septicflesh w historii tego zespołu, albo najlepszy album Septicflesh lat 90., ale uważam, że jest naprawdę, naprawdę dobry i myślę, że warto się z nim zapoznać, bo myślę, że to jest fragment historii zespołu i to takiej ciekawej historii zespołu. Ale 4 lata później ukazała się totalna legenda zespołu. Wydany w 2003 roku nakładem holenderskiej wytwórni Hammerheart Records album Sumerian Daemons to totalna klasyka zespołu. To jest bez wątpienia jeden z najlepszych albumów Septicflesh, jakie słyszałem i chyba jeden z najlepszych, jakie powstaną w ogóle. I muzycznie ten album brzmi dosłownie taki czysty, potężny, agresywny death metal, którego ja oczekiwałem od samego początku. Takie coś ja bym chciał usłyszeć na prawie każdej płycie każdego death metalowego zespołu. Takie brzmienie tutaj jest niesamowite. No już pierwszy utwór metalowy, czyli Unbeliever. Nie jest to pierwszy utwór na płycie, bo pierwszym jest Behold the Land of the Promise, który jest utworem klawiszowym. To jest totalny łomot, który po prostu wali po mordzie. Po prostu nie da się tego opisać. I nie zamierzam też ukrywać, że z tej oto płyty pochodzi mój ulubiony utwór Septicflesh, którego swego czasu katowałem do nieprzytomności, dosłownie, czyli utwór Infernal Sun. Totalna miazga. Uwielbiam ten utwór, uwielbiam do niego wracać, jest świetny i niesamowity. Nie inaczej z innymi kompozycjami, bo one też są tutaj bardzo fajnie zrobione, bardzo fajnie zagrane. Po prostu uwielbiam ten album, uwielbiam do niego wracać, staram się wracać dosyć często. Po prostu świetny album, jak mówiłem, jeden z najlepszych w historii Septicflesh. I niestety po tym albumie spotkało zespół przykre wydarzenie. Mianowicie tuż po publikacji tego albumu zespół ogłosił rozpad. Jednak oficjalnie nie podał żadnego powodu, dlaczego się rozpadł.
Jednak na szczęście nie musieliśmy nie wiem ile czekać, bo w 2007 roku się zespół zreformował i w 2008 roku zmienił nazwę Septicflesh na Septicflesh. Ci, którzy nie wiedzą, o co chodzi z tą różnicą, zaraz się powinno wyświetlić na kanale, na ekranie. I właśnie po tej reaktywacji pojawi się siódmy album studyjny Greków pod tytułem Communion i to jest kolejna legenda zespołu. Ja ten album, podobnie jak poprzedni, uwielbiam. Jest to kolejna rewelka death metalu, czyli totalnie brzmienie jest jeszcze lepsze niż poprzednio, jest to taki strasznie ekstremalny death i tutaj chyba właśnie mogą, żeby chyba wszyscy zrozumieli, dlaczego przez wielu jest tak dobrze oceniany zespół Septicflesh, bo tutaj udowodnił swojego pazura, bo to jest rewelacja. Brzmieniowo już otwierający płytę utwór Lovecraft's Death to jest skuteczny death metalowy strzał, który podobnie jak poprzednie utwory Septicflesh z płyty Sumerian Daemons łączą w genialny sposób klawisze, chóry i śpiewy z agresywnym death metalowym graniem. Już mój ulubiony osobiście utwór z tej płyty, czyli Sangreal, też wspaniale to robi i czuć w nim tą energię i moc oraz agresję, które po prostu strasznie lubię w tym gatunku. Co sprawia, że po prostu tego albumu się słuchałem niesamowicie, po prostu to świetna płyta, nie wiem, co jeszcze mogę o nim powiedzieć. Także moim zdaniem bez wątpienia Communion to najlepszy album Septicflesh ever. Nie wiem, czy kiedykolwiek dostaniemy jakiś lepszy album niż ten, bo mam takie przeczucie, że prędko do tego nie dojdzie. I pewnie niektórzy by myśleli, że po moim entuzjazmie o Communion, albo po albumie Communion, mój entuzjazm by spadł na rzecz następnego albumu. Ale tak nie jest, bo kolejny album, który ukazał się 3 lata później, nakładem podobnie jak poprzednia z francuskiej wytwórni Seasons of Mist, album The Great Mass, to kolejny skuteczny death metalowy strzał. I to jest kolejna ekstremalna strzała, która udowadnia, jaki jest styl zespołu Septicflesh i dlaczego tak tyle ludzi polubiło ten zespół. Bo już otwierający płytę utwór The Vampire from Nazareth to totalna sieka rąbanka, co tam jeszcze chcecie, rozwala ten utwór doszczętnie, po prostu odpalasz i umierasz. No i kolejny utwór też miażdżą system, czy to A Pyramid God, A Great Mass of Death, Therianthropy. Pokazuje po prostu, że Septicflesh wie, jak genialnie połączyć klawisze z chórkami, śpiewami i agresywnym death metalowym graniem. I dlatego właśnie uznaję, że The Great Mass to jeden z najlepszych albumów Septicflesh, podobnie jak jego poprzednicy.
No i systematyka zespołu Septicflesh wydawania płyt średnio co 3 lata się utrzymuje i dlatego w 2014 roku pojawi się kolejny album, jakim jest wydany w 2014 Titan. I cóż mogę o nim powiedzieć? To jest tak naprawdę, powiedzmy, kolejny dowód na to, że Septicflesh wie, co grać. Nie jest to ten sam album co poprzedni, bo Septicflesh generalnie nie kopiuje swoich albumów i nie kopiuje swojego brzmienia. Jednak te albumy to brzmienie było na tyle dobre, że się tej płyty dobrze słuchało, powiedzmy. Generalnie na tym albumie ponownie mamy dużo instrumentów klawiszowych, dużo chórów, śpiewów, ale mamy też bardzo agresywne granie, co na przykład słuchać na moim ulubionym utworze z tej płyty, Prometheus. Prometheus, mam nadzieję, że to dobrze przeczytałem, jak nie, to mnie poprawcie. Który jest po prostu skutecznym death metalowym graniem z jakimiś łagodniejszymi wstawkami, takie na przykład jakieś chóralne śpiewy w tym utworze, czy no jakieś te łagodniejsze elementy w nim. Także uznaję, że Titan to kolejny świetny album Septicflesh, który pokazuje, że zespół wciąż jest silny i wie, co ma robić. Kolejny album ponownie ukazał się 3 lata później, a jest nim wydany w 2017 roku album Codex Omega. I dla mnie to dowód na to, że zespół po tych wszystkich latach działalności, po tych wszystkich albumach stał się zespołem dojrzałym. Znaczy, że znalazł swoje brzmienie, już nie szuka i nie kopiuje tego, co obrał wcześniej, tylko po prostu znalazł swoje brzmienie, które może wciąż tworzyć. No i w tym właśnie jest Codex Omega, bo jak tylko odpaliłem sobie ten album po albumie Titan, to mi się skojarzyło, że rzeczywiście jest nawet podobny. I to akurat jest moim zdaniem na plus, bo dzięki temu zespół wie, co ma grać. I naprawdę ten utwór to ma takie brzmienie, że po prostu rozwala system. Mój ulubiony utwór płyty, jakim jest Portrait of a Headless Man, to taki killer, że po prostu to jest nie do opisania. Słowa po prostu by tego nie opisały, jakie to jest niesamowite. No i można też powiedzieć, że na tym albumie znalazł się znany z występów z polskimi kapelami metalowymi, takimi jak Vesania, Behemoth czy Decapitated, Krimh, który zastąpił Fotisa Benardo, który grał na paru poprzednich płytach Septicflesh. I powiem tyle, że odwalił tu razem z zespołem kawał dobrej roboty. Dlatego uważam, że Codex Omega to świetny album. Bo generalnie nie wiem, co jeszcze mogę nie powiedzieć. Jest po prostu świetny, niesamowity, jest to po prostu niesamowita rąbanka, że tak powiem. No i to właściwie byłoby na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli chcecie poznać mój ranking oraz moją topkę utworów zespołu Septicflesh, to zaraz się powinna Wam wyświetlić na kanale ta lista. No i to już jest w zasadzie na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, suba, lajka, komentarz i co tam jeszcze chcecie.
I piszcie też, jakie zespoły chcecie zobaczyć w przyszłych odcinkach, bo ja mogę je robić, te odcinki tej serii, bo wystarczy po prostu, że chcecie oraz że mam pomysł oraz że znam ten zespół i słucham jego płyt. Oraz że wszystkie płyty tego zespołu są za mną. W sensie, że już się przesłuchałem, mam na przykład swoją topkę i wiele innych tego typu rzeczy. No i to tyle. Trzymajcie się. Cześć!